Dzień dobry, witajcie, ojciec Mateusz, zespół Kocham Kemping. Dzisiaj odcinek z cyklu Chłopaki do wzięcia. A dokładniej mówiąc, osobnik płci męskiej, kawaler. Cavalier Osiris. Jak przystało na Europejczyka, mamy trzynastopinową wtyczkę od razu w pakiecie. Od razu tutaj macie, można zaprezentować e, stabilizator toru jazdy. Także jedna wtyczka, nie tak jak jest w Angolach, że są dwie. Zobaczmy sobie go z zewnątrz, bo osobnik bardzo ciekawy. A widzicie, widzicie, widzicie to co ja? Ledziki, jak to mówią, złote, a skromne. Mamy również mover. Włączany jest z tej strony, standardowo przekręcamy tym kluczykiem. Proszę sobie zobaczyć. I zobaczmy sobie na roleczki, bo roleczki są w idealnym stanie. Zobaczcie, porządne, mocne i naprawdę dobrej jakości mover. A, no żeby nie było, że tylko w jedną stronę, to gdzie tu? A, sorry, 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 wyłączyłem. Do przodu. I zobaczcie, że on naprawdę dosyć szybko kręci, także moc tego movera jest nam znana. Zapraszam do środka. Zapraszam do środka, tylko zdejmę swoje pantofelki zamszowe. I zobaczcie, tutaj łóżko na dwie osoby, te poduchy oczywiście są do ściągnięcia. Kuchenka gazowa w tym momencie, w tym wypadku trzypalnikowa. A co nam tutaj buczy? Mamy wywietrznik, słuchajcie, czyli taki, taki okap w tej przyczepie. Lampeczki, mnóstwo. Do odpowietrzenia na pewno mamy wodę w tej przyczepie, także nie będę jej pokazywał, ponieważ jak to powiedziała ostatnio nasza klientka, jakby kot napłakał. I lodóweczkę mamy odpaloną na gazie, mam nadzieję, że... O, widzicie? Mamy płomień, także widać, że jest odpalona na gazie z dużym, ładnym zamrażarnikiem, który, zobaczcie ten domek, jest w zacnym stanie. Tak się prezentuje ta część. Idźmy dalej, idźmy dalej. Duża szafa. Będzie coś ciekawego? O, antena jest ciekawa. Antena jest ciekawa. Antena jest ciekawa. I zobaczmy, mamy również podłączenie tego na gazie. No właśnie, żebym najpierw ja sam widział, a potem mu... O, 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 widzicie, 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 widzicie. Telefon po prostu nie łapie ostrości, ale widać niebieski płomień, także jest odpalany na gazie i widać. A tutaj dwa osobne, bardzo duże, przestronne łóżka. Oczywiście wszędzie mamy mamy tutaj roletkę i moskitierę. Cyku, jeszcze firaneczka z szafeczką, z lampeczką. Duży, pojemny tutaj schowek. Tutaj akurat już jest nowszego rodzaju. Zobaczcie, mnóstwo jest tutaj miejsca, także możecie spakować niejedną pościel, przedsionek oraz kochanka, który Który, no właśnie, odpowiedzcie sobie sami na pytanie, co tutaj będzie robił. E, duży osobny prysznic z bardzo ładnym, słuchajcie, zobaczcie, bielutkim, czyściutkim brudzikiem. Jest jeszcze taka ławeczka, taki stopień. Można sobie tam siupnąć, myć i umyć co nieco. Kibelek, lusterko, szafeczka, tutaj jeszcze takie półeczki. Myślę, że bardzo przestronna i ładna przyczepka. Tak się to prezentuje. Zapraszamy serdecznie.